Nagrywam ten film kamerą po raz kolejny, choć po raz pierwszy nagrałem go tylko telefonem i postanowiłem udostępnić na samym Facebooku, jednak później poczułem się zachęcony w duchu do tego, żeby wziąć kamerę, nagrać to jeszcze raz i udostępnić to na wszystkich platformach społecznościowych. Dlatego, że mam do powiedzenia parę bardzo ważnych słów. Mam do przekazania bardzo ważną zachętę. A ta zachęta brzmi: nie bagatelizuj swojego czasu modlitewnego. Moi drodzy, najważniejszym powołaniem i pierwszym powołaniem w życiu każdego chrześcijanina jest modlitwa. Kiedyś słyszałem, że królowa Szkocji, nie pamiętam jak ona się nazywała, chyba Maria Pierwsza Stuart, o ile się nie mylę, powiedziała, że bardziej boi się modlitw Johna Knoxa, to był taki szkocki reformator, niż armii dziesięciu tysięcy żołnierzy. Ten człowiek niósł duchowy wpływ i miał duchowy wpływ na całą Szkocję, posiadał duchowy autorytet, który wypracował poprzez modlitwę, poprzez przebywanie z Bogiem. Dziewiętnastowieczny kaznodzieja George Muller tylko i wyłącznie dzięki samej modlitwie i rozeznaniu woli Bożej prowadził sierociniec, przez który sierocińce, przez które przewinęło się łącznie ponad chyba dziesięć tysięcy dzieci. Ponad na dzisiejsze przeliczniki pieniądze, które w ogóle przeszły przez te sierocińce, można liczyć nawet w miliardach. I on miał taką zasadę, że nigdy nikogo nie prosił o pieniądze, ale wszystko rozeznawał poprzez modlitwę, o wszystko się modlił i wszystkie swoje prośby przedkładał Bogu. I podaję dwójkę tych osób jako pewien przykład, choć tych bohaterów wiary jest więcej, tylko po to, żeby pokazać nam, przypomnieć nam, jak bardzo ważna jest modlitwa w życiu chrześcijanina. Wielu z nas pragnie takich rezultatów jak Jezus. Zadajemy sobie pytania, gdzie są te cuda, których czytamy w Nowym Testamencie, a których nie doświadczamy w swoim codziennym życiu, ale niewielu jest gotowych, aby modlić się w taki sposób, jak modlił się Jezus, czy poświęcać tyle czasu na modlitwę, ile poświęcał Jezus. W Ewangelii czytamy o tym, że Jezus wstawał przed innymi, wychodził na miejsce odludne, modlił się. W innych fragmentach Ewangelii czytamy o tym, że Jezus przebywał całą noc na modlitwie do Boga. Jezus żył poprzez modlitwę. On był w stu procentach zależny od swojego Ojca. W, podczas kuszenia w ogrodzie Getsemani Jezus poprosił swoich uczniów, aby czuwali z Nim. Kiedy po krótkiej chwili przyszedł, aby sprawdzić, czy czuwają, zastał ich śpiących i zadał im wtedy takie pytanie: nie mogliście czuwać ze mną nawet jednej godziny, co pokazuje nam, że ta jedna godzina jest po to, żeby w ogóle ujarzmić nasze ciało, które bardzo często jest przeszkodą w modleniu się. Jakiś czas temu wieczorem, już koło godziny dwudziestej drugiej trzydzieści, Tego dnia akurat wtedy się nie modliłem, nie miałem czasu na modlitwę. Byłem bardzo śpiący i chciałem po prostu iść się położyć, ale poczułem się w duchu taki zachęcony, żeby iść się modlić. I po pół godziny modlitwy nagle poczułem, że zaczynają wracać mi siły. Po, po tym, kiedy dotarłem już do godziny, czułem się wypoczęty. E, modliłem się później jeszcze dłużej, ale to, co chcę przekazać, to to, że zdałem sobie wtedy sprawę, że słabość naszego ciała naprawdę można przemóc przez Ducha Świętego, który został nam dany. E, I każdy z nas powinien mieć głęboką świadomość tego, jak bardzo ważna jest modlitwa. To, co w ogóle jest absolutnym fundamentem każdej modlitwy, to też świadomość tego, że kiedy my idziemy na tę modlitwę, to Ojciec po prostu jest. Bo rozmawiając z wieloma ludźmi yy, i kiedy oni dzielą się swoimi doświadczeniami modlitwy, swojego stanu duchowego ze mną, pokazuje mi to, że wielu ludzi nudzi się na modlitwie albo ma różne, różne emocje, których doświadcza i myśli, że po prostu ta modlitwa w jakiś sposób nie jest skuteczna. Ale moi drodzy, modlitwa nie jest zależna od naszego stanu emocjonalnego, tego jak się danego dnia czujemy, ale jest ona zależna od naszej wiary w to, że Ojciec jest i nagradza tych, którzy Go poszukują, bo o tym mówi nam Jezus w Ewangeliach, że kiedy wchodzimy do naszej komory modlitewnej, do naszej izdebki, mamy zamknąć za sobą drzwi, a Ojciec, który jest w ukryciu, który widzi w ukryciu, odpowie nam. W liście do Hebrajczyków czytamy o tym, że każdy, kto przychodzi do Boga, musi uwierzyć, że On jest i że nagradza tych, którzy go, którzy Go szukają. Więc fundamentem naszej modlitwy jest wiara w to, że Bóg jest i że nagrodzi ciebie, który Go szukasz, bez względu na to, jak ty się czujesz, bez względu na to, co ci mówią twoje emocje. Emocje nie mają tutaj nic do gadania. One mają być poddane w posłuszeństwo prawdzie, a prawda jest taka, że Ojciec jest w ukryciu, Ojciec widzi w ukryciu. I osobiście wierzę w to, że mm, jesteśmy tak wielcy w duchu i mamy tak wielkie rezultaty w duchu, jak wielkie jest nasze życie modlitewne. W tych czasach, w których wszystko coraz bardziej woła o naszą uwagę, w czasach rozproszenia, w czasach social mediów, jest jeszcze ważniejsze, aby wypracować sobie taki jakościowy czas modlitwy. Czy to rano, czy wieczorem. Niektórzy z Was mają dzieci małe. Wiem, że potrafi to być ciężkie, żeby wygospodarować czas na modlitwę, ale godzinę w ciągu dnia każdy z nas wie, że potrafi znaleźć. Jeśli mamy do zrobienia jakieś inne rzeczy, a danego dnia nie modliliśmy się, poświęćmy ten czas na modlitwę. Ja osobiście W dniu czasami, kiedy miałem zaplanowanego jakiegoś live'a i nie pomodliłem się tego dnia, ja odwoływałem live'a, nie chciałem tego robić, bo wolałem poświęcić czas na modlitwę, bo wiem, że bez rozwiniętego życia modlitewnego moje słowa to będą tylko i wyłącznie puste słowa, więc ja przedkładam ponad wszystko moje życie modlitewne, mój osobisty czas z Bogiem. I mam nadzieję, że oglądając to będziesz zachęcony, dlatego że w tych czasach coraz trudniejszych um, zbudowanie solidnego fundamentu modlitewnego jest niezwykle ważne. Niezwykle ważne. Umiejętność rozpoznawania rzeczy duchowych, rzeczy, których Bóg do nas mówi, jest niezwykle ważna w tych czasach, w których żyjemy. I wierzę w to, że mm, im trudniej, tym solidniejsza ta relacja z Bogiem powinna być, tym solidniejszy powinien być ten fundament modlitewny, tym więcej czasu powinniśmy poświęcać właśnie na modlitwę, bo to tam się umacniamy, tam umacniamy nasze duchowe życie, tam umacniamy nasze serce, które później staje się wstrząsoodporne, urazoodporne yy, i staje się odporne na te trudne czasy, yy, które nadchodzą. Więc moi drodzy, mam nadzieję, że ten film choć trochę Was zachęcił do tego, żeby modlić się. Modlić się i nie ustawać. Spędzaj czas z Bogiem. Jeśli nie wiesz, co mówić na modlitwie, to rozmyślaj nad Słowem Bożym. Ale Duch Święty wierzę w to, że On cię nauczy, jak się modlić. Dlatego, że On jest naszym nauczycielem i On prowadzi nas w modlitwie. On tego chce, więc powiedz Duchu Święty, naucz mnie, jak się modlić. O co Ty chcesz, abym ja się modlił? I później zaczną ci przychodzić różne myśli do głowy. Módl się. Może przyjdzie ci jakiś znajomy, znajoma, módl się o nich. Przyjdą ci na myśl. Może przyjdzie ci jakaś inna rzecz, o którą powinieneś się pomodlić. Módl się. Nie daj się rozproszyć, nie daj się okraść ze swojego życia modlitewnego. Poświęć jakościowy czas już dzisiaj na modlitwę, a zobaczysz tego rezultaty później w tym zewnętrznym życiu widocznym dla innych. Im bardziej nasze życie jest ukryte w Bogu, tym później bardziej jest widoczne dla innych, bo Bóg je uwidacznia poprzez cuda, znaki, różnorakie przejawy mocy, których dokonuje przez nas, wzmacniając nas w Duchu Świętym. To tyle ode mnie, taka krótka zachęta, spontaniczna. Wyszło jak wyszło, ale wierzę, że jest to przekaz od Ducha Świętego. Błogosławię, kochani, i życzę dobrego dnia.